Pchnął go jak workiem ziemniaków.
Ja mówię, ja kiedyś jak grałem w Krakowie, nie?
Ale to tak mówi piłkarskie porzekadło.
Tak, tylko parę miesięcy.
Piłka może przejść, zawodnik nie, prawda?
Wyrzucili nas za papierosa. Trener zawsze przychodzi z ręce. I jak ktoś miał tylko lekko. Raz, drugi, trzy razy dawał szansę.
Błąd rywala z tego rzutu wolnego i my mamy piłkę.
Narkotyków, znaczy one się nie pokazywały. Bo jak byłem maluchy, jakoś nigdy nie miałem okazji spróbować.
Błąd wyrzucenia piłki. Nam też się to zdarza. Szkoda, że w takim momencie, kiedy byliśmy na połowie rywala, blisko pola karnego.
Inne używki?
Niestety, ale tego panowie nie wycisz. Krystian Jarosz przebija. Ładne zagranie. Dobrze teraz uderz. Blokowany na wślizgu. Krystian Jarosz płasko po ziemi. Może odbije się od nierówności. Mimo że tam boisko klepane było. Oj!
No, ale pod kościołem, nie? Nie, tu. Prądniczanka.
Prądniczanka na tym nowym stadionie, którym ufundowano z miasta.
A. Nie wiem, czy sztuczna jest lepsza.
Ależ teraz Krystian. Ale dobrze Mikołaj teraz. I dobra też próba zagrania w stronę pola karnego rywala.
Piłka inaczej.
Widać, że przeciwnicy już kompletnie nie mają sił, nawet żeby dobrze podać tą piłkę. Wiśnia tymczasem w kolejnym swoim rajdzie. Wiśnia. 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 Dośrodkowanie w pole karne, przepuszczenie, tylko że nikt tej akcji nie zamykał. Jacek Jaworski teraz pędzi, żeby odzyskać tą piłkę. No. Wojtek Mituś, oj, dał się ograć. Niebezpieczna teraz sytuacja. I mamy sporo szczęścia, czy nie? Mamy to szczęście.
Sytuacja chyba stuprocentowa była.
Ależ teraz troszkę przypadku. Dobrze, że się to udało. No i teraz rozegrać piłkę na bok. Brakowało tego. Zagranie do tyłu do Rafaela. Rafael zagrywa teraz na skrzydło do naszego obrońcy. No i zobaczmy, co Maciek zrobi. Wybił ładnie, dobre podanie w stronę Wiśni. Wiśnia będzie się ścigał z obrońcami. Wiśnia jest na prawym skrzydle. Wiśnia schodzi do środka. Wiśnia przed szansą. Strzelmy tą bramkę. Gol! 6-0! 6-0!
Miał szansę rozwijać się i...
<laughs>
No i trochę ćwiczyłem na Wiśle przepych. Ale nie latałem. Strzelectwo próbowałem w Wawelu.
No i widzimy, że nie będzie u nich zmian, bo zawodniczka mocno oberwała w pierwszej połowie i nie nadaje się do wyjścia, więc zawodnicy już praktycznie bez żadnej zmiany grają w 11.
Był. Ale to basen tylko dla dostępu.
No teraz jakakolwiek kontuzja czy czerwona kartka to w tym momencie jest problem.
No to ja trochę dalej w wojsku byłem.
No i teraz dobrze. Odzyskał piłkę.
W desancie, tak?
Ładne zagranie na bok do Artka Jaworskiego. Artek Jaworski przy piłce. Artek Jaworski rozpędza się. Dobre teraz zagranie do Krystiana Jarosza. Wychodzi bramkarz. No, bardzo dobrze, że Krystian Jarosz pobiegł do końca, bo to, że bramkarz krzyknął moja, nie znaczy, żeby piłkę mógł złapać. Były takie sytuacje dzisiaj. A i Wojtek Mituś troszeczkę zbyt płasko. Oj, kanał założony. Dobrze, Rafael jest innym zawodnikiem. Na takie harce sobie nie pozwoli Rafael. Rozpędza się Rafael. Próba zagrania prostopadłego w stronę Artka Jaworskiego. Krótkie rozegranie.
A w dzieciństwie dorobiłem statusu weterana. Nie, bo to pół roku jak się zajmowałem na Wiśle, to
I daleko wybita piłka. I teraz niech Krystian Jarosz walczy o taką piłkę. Krystian Jarosz. Krystian Jarosz, już wchodzą nasi zawodnicy w pole karne. Zagranie. Artek Jaworski. Krystian Jarosz. Krystian Jarosz zabawił się z zawodnikami. Gol! 7-0. No, to znaczy Prądniczanka musiałaby przyjechać w 9 i mieć zawiązane oczy. To byłaby szansa na to. No nie, no trochę przesadzam, ale jak zagrają to jak ostatni mecz, ten przegrany 0-10, ale z walką, z ikrą, z pomysłem, no to może jest jakaś szansa na to, że to nie będzie taki wynik. Sędzia za cicho, nawet go nie było słychać. I tak jak powinniśmy wyeksponować piłkę do przodu. Może się obrońca pomyli, tym razem się nie pomylił. Zagrał dobrze głową do środka. Tutaj zagranie na lewo. Próba rozegrania, ale no, po akcji. Krystian Jarosz, próba przejęcia piłki, niewiele brakło. Mituś pewnie poradził sobie. Próba zagrania do przodu. Blokowana, mamy out.
Artek, o, jaki skorpion. Król skorpion. I do przodu. Szkoda. Pewnie teraz nasi rywale poradzili sobie. Graj, macie piłkę! Artur Jaworski. Aj, troszeczkę za lekko. Na szczęście stracili rywale. No i Wojtek Mituś. Niech zagra dobrą piłkę. Graj, przy piłce jesteś! Wybił sobie Wiśnia, teraz Wiśnia, szansa! 8-0! Forsa Jadwiga! Jeden z bohaterów dzisiejszego meczu. I teraz szansa, ale faul.
Ale wcześniej gwizdał niż go pchnął.
Znaczy nie, chyba wcześniej, wydaje mi się. Ja w pierwszej połowie powiedziałem takie zdanie, że Niemcy wygrali San Marino 13-0, to tutaj mnie Artek, trener, mówi: nie, nie, spokojnie Artur, nie przesadzajmy, no ale jest 8-0, więc użyję tego argumentu po raz drugi, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. No, czy dogoni tą piłkę? Udało się? Udało się. Sędzia nie gwiżdże, więc możemy grać dalej. Zgranie do pola. Oj, oj, oj! Chyba kret mu przeszkodził. Czeski krecik. Dośrodkowanie w pole karne. Spokojnie bramkarz. Wojtek Mituś poradził sobie, zgasił piłkę. No i teraz mądrze. No właśnie, brakło tego drugiego. Mądrze. Dzida. Zderzenie, brak krzyknięcia moja. No i teraz Rafael. Dobrze, Mikołaj, fajny pomysł zagrania do Wojtka Mitusia, ale piłka nie doszła. Na szczęście odzyskaliśmy szybko piłkę. Stasiu, Mikołaj, zagranie, aj, prostopadłe, tylko nikt nie atakował tej piłki. Próbują teraz nasi rywale na stworzenie kolejnej groźnej sytuacji. No, w środku pola utrzymują się. Palił. Nie, ale sędzia nic nie mówi, gramy dalej.
Uuu, zamiast podać.
Powiem szczerze, że znowu powiem, że bramka jest zbyt wąska dla rywali.
Tak, tylko nie strać, to podać.
Ja rozumiem, że przegrywają, ale strzelić bramkę w takiej sytuacji, no to no nie można wytłumaczyć zawodników drużyny rywala, że nie trafili w takiej sytuacji. Tym bardziej, że sędzia nie gwizdał spalonego. Pędzili w dwójkę na bramkarza. Jeden wystawia, drugi strzela. Nie ma spalonego, bo z autu nie ma spalonych, przypomnijmy. Okazja. Nie no, żart. Próba dobrej przebitki, nie do końca to wyszło. Dobra, daj mu piłkę, nie dyskutuj. No i teraz bramkarz. Bardzo dobrze.
Nie za daleko.
Nie, no dobrze wyszedł.
Nie widzę linii.
Nie, jest tu linia, tu jest linia. Nie, dobrze wyszedł. Wyszedł dobrze, tylko powinien wcześniej krzyczeć moja, bo żeby tak wystraszyć trochę mentalnie napastnika, a on krzyknął już przy samym chwycie, no. No i teraz próba ładnego zagrania. Nie wiem, ile w tym było chęci, ile przypadku. Dośrodkowanie. No i zgaszona piłka. Koniec meczu! Wygrywamy 8-0.